Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić polędwiczki wieprzowe w sosie śmietanowym z warzywami. Są bardzo proste i szybkie w przygotowaniu, idealne na obiad dla rodziny. Z polędwicy usuwamy większe błonki i kroimy na grube plastry. Oprószamy solą, pieprzem i ziołami prowansalskimi. Smażymy krótko, polędwiczki mają być ścięte z wierzchu, ale surowe w środku. Jeśli szukacie przepisu na polędwicę, po tym filmie zobaczcie mój przepis na polędwiczki wieprzowe w sosie własnym z pieczarkami. Odkładamy podsmażone mięso. Smażymy pora, cukinię i paprykę. Doprawiamy solą, pieprzem i ziołami. Dodajemy czosnek. Podlewamy kilkoma łyżkami wody i dusimy prawie do miękkości. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Gdy warzywa będą prawie miękkie, dodajemy mięso. Zalewamy całość wodą i dusimy dosłownie kilka minut. Zbyt długo duszona polędwica robi się twarda i gumowa. Wlewamy śmietankę rozmieszaną z mąką ziemniaczaną i krótko dusimy do zgęstnienia. Opcjonalnie dodajemy starty parmezan. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na moje polędwiczki w sosie własnym z pieczarkami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!